Był chłodny, jesienny wieczór, kiedy Daniel, z lekkim niepokojem, wszedł do oświetlonej szkoły na coroczne zebranie rodziców. Dźwięki rozmów rodziców odbijały się od ścian, a dzieci biegały wokół, śmiejąc się radośnie. Daniel poprawił kołnierzyk swojej prostego, niebieskiego koszuli i przeczesał włosy dłonią, starając się zrzucić z siebie zmęczenie po długim dniu pracy. Jako samotny ojciec ośmioletniej Lili, codziennie balansował między obowiązkami mechanika a rolą matki i ojca. Często miał wrażenie, że nie spełnia oczekiwań w żadnej z tych ról, ale uśmiech Lili dodawał mu sił do dalszej walki. Zapach świeżej farby i kawy unosił się w powietrzu. Nauczyciele siedzieli przy stołach, ustawionych w długiej linii, czekając na rozmowy z rodzicami o postępach ich dzieci. Daniel mocno trzymał ramionczko plecaka Lili w jednej ręce, a drugą trzymał jej małą dłoń. Dziewczynka skakała obok niego, nie zdając sobie sprawy z nerwowości swojego ojca. Tato, szepnęła z szeroko otwartymi oczami, pani Carter mówi, że dzisiaj wieczorem będzie niespodzianka. Daniel uśmiechnął się lekko i schylił się, aby spojrzeć jej w oczy. Może niespodzianka to dobra wiadomość o jej ocenach, ale kiedy spojrzał w stronę końca sali, jego świat nagle się zatrzymał. Serce zabiło mu mocniej, a kroki zamarły, gdyż przed nim stała Emma Carter, elegancka, w dopasowanej sukience w odcieniu granatu, z delikatnymi złotymi akcentami. Jej długie, ciemne włosy opadały na ramiona, a uśmiech, który zagościł na jej twarzy, sprawił, że Daniel poczuł, jakby czas się cofnął. Daniel? Emma spojrzała na niego z zaskoczeniem, a w jej oczach można było dostrzec nutę nostalgii. Nie wiedziałam, że tu będziesz. Cześć, Emmo, odpowiedział, starając się zachować spokój, chociaż w jego sercu narastały emocje. Lili ma zebranie, więc pomyślałem, że przyjdę. To świetnie, powiedziała, a jej głos był ciepły i przyjazny. Jak się masz? Jak Lili? Dobrze, dziękuję. Lili rośnie jak na drożdżach. A ty? Jak życie? Daniel czuł, jak wspomnienia z przeszłości wracają, a ich wspólne chwile stawały się coraz bardziej wyraźne. Pracuję w szkole, jak widzisz, odpowiedziała Emma, wskazując na nauczycieli. To dla mnie nowe wyzwanie, ale bardzo to lubię. Rozmowa toczyła się swobodnie, a Daniel zauważył, że ich spojrzenia często się spotykają. Wspomnienia z czasów, gdy byli razem, wracały do niego z pełną siłą. Emma zawsze miała w sobie coś wyjątkowego, coś, co przyciągało go jak magnes. Pani Carter, proszę, podejdź tutaj. Zawołał jeden z nauczycieli, przerywając ich rozmowę. Emma spojrzała na Daniela z przepraszającym uśmiechem. Muszę iść, ale może po zebraniu.
Zaczęła, ale Daniel przerwał jej. Jasne, z przyjemnością, odpowiedział, czując, jak serce bije mu szybciej. Zaraz po tym, jak Emma odeszła, Daniel wrócił do rzeczywistości. Zebrał myśli, próbując skupić się na Lili i jej postępach w nauce. Jednak myśli o Emmy nie dawały mu spokoju. Kiedy w końcu nadeszła ich kolej, Daniel usiadł z Lili przy stole, a nauczycielka zaczęła omawiać jej wyniki. Lili jest bardzo zdolna, ale czasami potrzebuje więcej motywacji, mówiła nauczycielka, a Daniel skinął głową, starając się nie myśleć o tym, jak bardzo chciałby, aby Emma była obok niego, dzieląc się tym momentem. Po zakończeniu zebrania Daniel zauważył, że Emma znowu podchodzi. Cześć, Daniel, powiedziała, a w jej głosie brzmiała radość. Możemy porozmawiać teraz. Oczywiście, odpowiedział, czując, jak w sercu rośnie nadzieja. Zaczęli rozmawiać, a rozmowa szybko przerodziła się w długą dyskusję o ich życiu, marzeniach i wspomnieniach. Czas mijał, a Daniel czuł, że ich więź staje się silniejsza. Z każdą chwilą, którą spędzali razem, Daniel miał wrażenie, że ich przeszłość i przyszłość splatają się w jedną całość. Daniel stał w sali audytoryjnej, wpatrując się w kobietę, która przed piętnastoma laty była dla niego wszystkim. Emma, jego pierwsza miłość, zniknęła z jego życia bez słowa wyjaśnienia, zostawiając go z sercem pełnym pytań. Dziś, w eleganckim czarnym garniturze, wyglądała jak osoba, która osiągnęła wszystko, o czym marzyła. Jej kasztanowe włosy, które kiedyś nosiła w beztroskim kucyku, teraz opadały w miękkich falach na ramionach. Oczy, te same orzechowe oczy, które pamiętał sprzed lat, emanowały ciepłem, ale były też otoczone determinacją kobiety, która walczyła o swoje miejsce w świecie. Emma nie była już tylko dziewczyną z sąsiedztwa, o której marzył, że ją poślubi. Teraz była Emmą Carter, dyrektorką jednej z najszybciej rozwijających się firm technologicznych w Warszawie. Daniel nie miał jeszcze pojęcia o jej sukcesach. Dla niego była po prostu Emmą, jego dawną miłością, jego bólem serca, niedokończoną historią. Ich spojrzenia spotkały się na chwilę w tłumie. Wokół nich zniknęły wszystkie dźwięki, śmiechy, rozmowy, szum fluorescencyjnych lamp. Czas zdawał się cofnąć do momentu, gdy jako nastolatkowie po raz pierwszy się pocałowali. Emma zamarła, a jej usta lekko się rozchyliły w zaskoczeniu.
Daniel szybko odwrócił wzrok, czując, jak serce bije mu mocniej. Nie wiedział, czy powinien się uśmiechnąć, uciekać, czy udawać, że jej nie widzi. W tym momencie Lili, jego córka, pociągnęła go za rękę. Tato, chodź. To pani Carter, moja nauczycielka. To jest niespodzianka. Powiedziała z entuzjazmem. Imię Carter uderzyło w niego jak fala. Pani Carter, jego Emma. Wszechświat nie tylko igrał z nimi, ale pisał historię, której się nie spodziewał. Emma z uśmiechem przywitała rodziców, jej głos brzmiał pewnie, ale Daniel dostrzegł lekkie drżenie, gdy w końcu zwróciła się do niego. Pan Thompson, powiedziała, a jej oczy na chwilę zatrzymały się na Lili. Jak miło was widzieć. Daniel czuł, jak w nim narasta mieszanka emocji, radość, nostalgia, a także niepewność. Cześć, Emma, odpowiedział, starając się brzmieć swobodnie. Dobrze cię widzieć. Daniel stał w korytarzu szkoły, czując, jak emocje mieszają się w nim w chaotyczny taniec. Po długim czasie znów zobaczył Emmę, a jej obecność sprawiła, że serce zabiło mu szybciej. Cześć, Emma, powiedział, starając się brzmieć swobodnie, chociaż w jego gardle zagościł niepokój. Miło cię znów zobaczyć, odpowiedziała, a w jej głosie brzmiała radość, która nie umknęła Danielowi. Ich spojrzenia często się spotykały, a wspomnienia z przeszłości wracały z pełną siłą. Emma zawsze miała w sobie coś wyjątkowego, co przyciągało go jak magnes. Jasne, z przyjemnością, odpowiedział, czując, jak serce bije mu szybciej na myśl o tym, co może się wydarzyć po spotkaniu. Kiedy Emma odeszła, Daniel wrócił do rzeczywistości. Zebrał myśli, próbując skupić się na Lili i jej postępach w nauce. Jednak myśli o Emmy nie dawały mu spokoju. Gdy nadeszła ich kolej, Daniel usiadł z Lili przy stole, a nauczycielka zaczęła omawiać jej wyniki. Zaczęli rozmawiać, a ich rozmowa szybko przerodziła się w długą dyskusję o życiu, marzeniach i wspomnieniach. Czas mijał, a Daniel czuł, że ich więź staje się silniejsza. Z każdą chwilą, którą spędzali razem, Daniel miał wrażenie, że przeszłość i przyszłość splatają się w jedną całość. To naprawdę długo, odkąd się widzieliśmy, powiedziała Emma, a jej oczy błyszczały w świetle lampy. Daniel skinął głową, czując, jak wspomnienia o ich wspólnych chwilach wracają. Tak, piętnaście lat to sporo, odpowiedział z nutą goryczy w głosie. Emma zadrżała, a w jej oczach pojawił się cień żalu. Nie chciałam, żeby tak się stało, powiedziała cicho, a Daniel poczuł, jak w jego sercu narasta fala emocji. Dlaczego więc tak się stało? Zapytał, jego głos był spokojny, ale pełen bólu.
Przez chwilę Emma nie mogła odpowiedzieć. Atmosfera wokół nich stała się ciężka, a Daniel czuł, jak każdy z obecnych w sali czeka na jej wyznanie. Zrobiłeś świetną robotę z Lili, powiedziała w końcu, zmieniając temat. Jest mądrą, miłą dziewczynką. Powinieneś być dumny. Daniel przełknął głośno, czując, jak emocje wirują w nim. Chciał wydobyć z siebie wszystkie odpowiedzi, które nosił w sobie przez lata, ale śmiech Lili, która bawiła się z innymi dziećmi, przerwał napięcie. Chodź, musimy ją zabrać do domu, powiedział Daniel, próbując ukryć swoje uczucia. Emma skinęła głową, a ich spojrzenia znów się spotkały, wypełniając przestrzeń między nimi niezręczną, ale intensywną energią. Kiedy wyszli na zewnątrz, chłodne powietrze uderzyło ich w twarze. Daniel czuł, jak serce bije mu mocniej, gdy Emma stanęła obok niego. Może powinniśmy się spotkać na kawę? Zaproponowała, a Daniel poczuł, jak nadzieja znów budzi się w nim. Chętnie, odpowiedział, a ich spojrzenia znów się spotkały, wypełniając chwilę obietnicą czegoś więcej. W miarę jak szli w stronę samochodu, Daniel nie mógł się oprzeć myśli, że może to być początek czegoś nowego, czegoś, co zdoła naprawić to, co zostało utracone. Lili podbiegła do Daniela, trzymając w rękach rysunek, który właśnie stworzyła. Tato, zobacz. Pani Kowalska mówi, że rysuje jak prawdziwa artystka. Zawołała, a jej oczy błyszczały radością. Daniel, klękając, by objęć córkę, ukrył w sobie wzburzenie, które narastało w jego piersi. Emma stała nieopodal, obserwując tę scenę, a jej serce bolało od niewypowiedzianych słów. Przypomniała sobie chłopca, który marzył o wspólnej rodzinie, a teraz widziała mężczyznę, który zbudował życie bez niej. Jednak coś w jej sercu szeptało, że ich historia jeszcze się nie skończyła. Kiedy Daniel prowadził Lili do samochodu, Emma stała przy drzwiach, wpatrując się w nich. Odniosła sukces w swojej karierze, zdobywając szacunek w branży, ale w tej chwili to wszystko nie miało znaczenia. Nie była już dyrektorką firmy, była tylko Emmą, kobietą, która kiedyś kochała i straciła, a teraz stała na skraju czegoś, czego nigdy nie sądziła, że znowu znajdzie. Daniel, z Lili na siedzeniu pasażera, mocno chwycił kierownicę. To tylko przypadek, powtarzał sobie w myślach, ale w głębi duszy budził się w nim kawałek samego siebie, który myślał, że umarł dawno temu. Czasami życie nie daje ci romantycznej opowieści. Czasami daje ci drugą szansę. Dni po rodzicielskim spotkaniu były dla Daniela trudniejsze niż zwykle.
Starał się skupić na pracy i rutynie Lili, ale nagły powrót Emmy nieustannie krążył mu w myślach. Dlaczego tu była? Dlaczego odeszła tyle lat temu? I dlaczego jego serce wciąż biło mocniej na widok jej uśmiechu? Emma nie mogła zignorować bólu niewypowiedzianych słów. Odeszła dziesięć lat temu nie dlatego, że przestała go kochać, ale dlatego, że rodzina zmusiła ją do wyboru życia, które było dalekie od ich wspólnych marzeń. Myślała, że wystarczy pogrzebać swoje serce w ambicji. Jednak teraz, gdy znów go zobaczyła, wszystkie te uczucia wróciły ze zdwojoną siłą. Każde spojrzenie, każdy uśmiech, który wymienili, był jak iskra, która mogła zapalić ogień. Emma czuła, że ich historia nie jest zakończona, a Daniel, mimo że próbował się odciąć, nie mógł zapomnieć o tym, co ich łączyło. Kiedy Daniel wrócił do domu, usiadł przy biurku, próbując skupić się na pracy, ale myśli o Emmy wciąż go nie opuszczały. Przypomniał sobie ich wspólne chwile, śmiech i marzenia, które dzielili. Czuł, że coś się zmienia, że może to być początek nowego rozdziału w ich życiu. Emma z kolei, wracając do swojego biura, nie mogła przestać myśleć o Danielu. Każde wspomnienie, które przychodziło jej do głowy, było pełne emocji. Zrozumiała, że mimo upływu lat, uczucia, które ich łączyły, wciąż były silne. I choć życie pchnęło ich w różne kierunki, wciąż istniała szansa na to, by znów się spotkali. Ich drogi znów się skrzyżowały, a każda chwila spędzona razem była jak powrót do domu. Emma wiedziała, że musi podjąć decyzję, która zaważy na ich przyszłości. Czy będą w stanie naprawić to, co zostało utracone, czy ich historia zakończy się na zawsze? Emma stała przed domem Daniela, a w jej sercu zagościło uczucie, które przez lata starała się stłumić. Sukienka w kolorze głębokiego granatu, która delikatnie opinała jej sylwetkę, podkreślała jej elegancję. Włosy miała związane w luźny kok, a na szyi błyszczał subtelny naszyjnik, który przypominał jej o dawnych czasach. W głowie krążyły myśli o sukcesach, które osiągnęła, ale w tej chwili zdała sobie sprawę, że były one niczym bez miłości, którą kiedyś znała. Daniel, samotny ojciec, z niepewnością spoglądał na drzwi, które miały się otworzyć. Lily, jego córka, z entuzjazmem opowiadała o tym, jak bardzo cieszy się na spotkanie z panią Carter, jej nauczycielką plastyki. Kiedy Emma weszła do środka, powitał ją zapach świeżo upieczonych ciasteczek, a w powietrzu unosił się dźwięk radosnego śmiechu Lily. Wnętrze domu było przytulne, a ciepłe światło lamp sprawiało, że Emma poczuła się jak w domu, po długiej nieobecności. Gdy Lily pobiegła na górę, Daniel spojrzał na Emmę, a w jego oczach dostrzegła mieszankę radości i bólu.
Dlaczego odeszłaś, Emma? Zapytał w końcu, a jego głos drżał. Nie było w tym pytaniu ani oskarżenia, ani pretensji, tylko czysta ciekawość i pragnienie zrozumienia. Emma wzięła głęboki oddech, a jej głos był cichy, ale pełen emocji. Bałam się, Daniel. Bałam się, że nie sprostam oczekiwaniom, które stawiali mi rodzice. Myślałam, że odejście ochroni cię przed chaosem mojej rzeczywistości, ale to był największy błąd mojego życia. Jej oczy wypełniły się łzami, które błyszczały w świetle lampy. Kiedy cię widzę, zdaję sobie sprawę, co straciłam. Daniel milczał przez chwilę, a w jego sercu narastały sprzeczne uczucia. Nienawidziłem cię przez lata, Emma, wyznał w końcu. Ale dzisiaj, kiedy patrzyłem na ciebie z Lily, zrozumiałem coś ważnego. Może powinniśmy spróbować się odnaleźć, gdy będziemy gotowi. Ich spojrzenia się spotkały, a w powietrzu zagościła nadzieja. Emma delikatnie chwyciła jego dłoń, a Daniel nie cofnął się. W tym cichym momencie oboje poczuli, że los dał im drugą szansę. Nie tylko na miłość, ale także na stworzenie rodziny, o której marzyli wiele lat temu. Lily, schodząc po schodach, dostrzegła uśmiechy na twarzach swojego ojca i nauczycielki, nie zdając sobie sprawy, jak wiele znaczyło to dla nich obojga. W sercu Daniela i Emmy zrodziła się nowa nadzieja, a ich historia, która mogła się zakończyć, dopiero się zaczynała. Emma siedziała w kuchni, wdychając zapach świeżo parzonej kawy. Właśnie wróciła do rodzinnego Krakowa po długiej nieobecności, a ciepłe światło lamp sprawiało, że poczuła się jak w domu. Wspomnienia z dzieciństwa wracały do niej z każdą chwilą, a dźwięki miasta, które kiedyś znała na pamięć, były teraz jak echo przeszłości. Lily, jej uczennica i przyjaciółka, biegała po domu, rozglądając się z ciekawością. Pani Emmo, czy możemy iść na spacer do parku? Zapytała z entuzjazmem, a jej oczy błyszczały radością. Emma uśmiechnęła się, widząc, jak bardzo Lily cieszy się z jej obecności. Tak, oczywiście, Lily. Chętnie pójdę z tobą, odpowiedziała, czując, jak ciepło wypełnia jej serce. Po chwili obie wyszły z domu, a na zewnątrz powitał je chłodny, ale przyjemny wiatr. Kraków tętnił życiem, a dźwięki ulicy były jak melodia, która wciągała je w wir codzienności. Gdy dotarły do parku, Emma zauważyła, jak Lily biega wśród drzew, zbierając kolorowe liście. Pani Emmo, spójrz! Jakie piękne! Krzyknęła, trzymając w dłoniach kilka złotych liści. Emma uśmiechnęła się, a w jej sercu zagościła nostalgia. W tym momencie jej myśli wróciły do Daniela, ojca Lily. Ich spotkanie w domu było pełne emocji, a jego pytanie o to, dlaczego odeszła, wciąż brzmiało w jej uszach.
Bałam się, powtarzała w myślach, zastanawiając się, czy kiedykolwiek znajdą sposób, by naprawić to, co zostało zniszczone. Kiedy wróciły do domu, Daniel czekał na nie w salonie. Jego obecność sprawiła, że Emma poczuła, jak serce bije jej szybciej. Jak było w parku? Zapytał, a w jego głosie słychać było ciepło i troskę. Było wspaniale. Lily znalazła piękne liście, odpowiedziała, starając się ukryć emocje, które w niej narastały. Daniel uśmiechnął się, a ich spojrzenia znów się spotkały. W powietrzu czuć było napięcie, które narastało z każdą chwilą. Emma, zaczął, a jego głos był poważny. Chciałbym, żebyśmy porozmawiali o tym, co się wydarzyło. O nas. Kropka. Emma zadrżała, ale wiedziała, że muszą to zrobić. Tak, Daniel. Musimy, odpowiedziała, czując, jak w jej sercu rodzi się nadzieja. W miarę jak rozmawiali, ich słowa stawały się coraz bardziej szczere. Daniel opowiadał o swoich uczuciach, o bólu, który nosił przez lata, a Emma dzieliła się swoimi lękami i wątpliwościami. Każde zdanie zbliżało ich do siebie, a w ich oczach pojawiało się zrozumienie. Lily, bawiąc się w innym pokoju, nie zdawała sobie sprawy z powagi sytuacji. Dla niej liczyło się tylko to, że oboje są razem. Emma i Daniel wiedzieli, że muszą stawić czoła przeszłości, ale w ich sercach tliła się iskra nadziei na przyszłość. Subskrybuj kanał, czeka na ciebie wiele ekscytujących historii. Głos Emmy drżał, a w powietrzu unosiła się atmosfera napięcia. Nie było w tym pytaniu ani oskarżenia, ani pretensji, tylko czysta ciekawość i pragnienie zrozumienia. Ciepłe światło lampy oświetlało ich twarze, a cienie tańczyły na ścianach, jakby same były świadkami tej intymnej rozmowy. Emma wzięła głęboki oddech, a jej głos był cichy, ale pełen emocji. Bałam się, Daniel. Bałam się, że nie sprostam oczekiwaniom, które stawiali mi rodzice. Myślałam, że odejście ochroni cię przed chaosem mojej rzeczywistości, ale to był największy błąd mojego życia. Jej oczy wypełniły się łzami, które błyszczały w świetle lampy, tworząc wrażenie, że w jej sercu kryje się ocean niezrealizowanych marzeń. Kiedy cię widzę, zdaję sobie sprawę, co straciłam. Daniel milczał przez chwilę, a w jego sercu narastały sprzeczne uczucia. Wspomnienia ich wspólnego życia, radosne chwile i bolesne rozstanie przewijały się w jego myślach. Nienawidziłem cię przez lata, Emma, wyznał w końcu, a jego głos był jak szepczący wiatr. Ale dzisiaj, kiedy patrzyłem na ciebie z Lily, zrozumiałem coś ważnego. Może powinniśmy spróbować się odnaleźć, gdy będziemy gotowi.
Lily, schodząc po schodach, dostrzegła uśmiechy na twarzach swojego ojca i nauczycielki. Jej małe serce biło szybciej, nie zdając sobie sprawy, jak wiele znaczyło to dla nich obojga. W sercu Daniela i Emmy zrodziła się nowa nadzieja, a ich historia, która mogła się zakończyć, dopiero się zaczynała. Emma siedziała w kuchni, wdychając zapach świeżo parzonej kawy, która unosiła się w powietrzu jak obietnica nowego początku. Właśnie wróciła do rodzinnego Krakowa po długiej nieobecności, a ciepłe światło lamp sprawiało, że poczuła się jak w domu. Wspomnienia z dzieciństwa wracały do niej z każdą chwilą, a dźwięki miasta, które kiedyś znała na pamięć, były teraz jak echo przeszłości, które wzywało ją do działania. Lily, jej uczennica i przyjaciółka, biegała po domu, rozglądając się z ciekawością. Pani Emmo, czy możemy iść na spacer do parku? Zapytała z entuzjazmem, a jej oczy błyszczały radością, jakby w jej małym świecie nie było miejsca na smutek. Emma uśmiechnęła się, widząc, jak bardzo Lily cieszy się z jej obecności. Tak, oczywiście, Lily. Chętnie pójdę z tobą, odpowiedziała, czując, jak ciepło wypełnia jej serce. Po chwili obie wyszły z domu, a na zewnątrz powitał je chłodny, ale przyjemny wiatr, który przynosił ze sobą zapach świeżo skoszonej trawy i nadziei. Kraków tętnił życiem, a dźwięki ulicy były jak melodia, która wciągała je w wir codzienności. Gdy dotarły do parku, Emma zauważyła, jak Lily biega wśród drzew, zbierając kolorowe liście. Pani Emmo, spójrz! Jakie piękne! Krzyknęła, trzymając w dłoniach kilka złotych liści, które lśniły w słońcu jak małe skarby. Emma uśmiechnęła się, a w jej sercu zagościła nostalgia, przypominając jej o beztroskich chwilach z dzieciństwa, kiedy sama biegała po tych samych ścieżkach. W tym momencie jej myśli wróciły do Daniela, ojca Lily. Ich spotkanie w domu było pełne emocji, a jego pytanie o to, dlaczego odeszła, wciąż brzmiało w jej uszach jak echo, które nie chciało zniknąć. Bałam się, powtarzała w myślach, zastanawiając się, czy kiedykolwiek znajdą sposób, by naprawić to, co zostało zniszczone. Kiedy wróciły do domu, Daniel czekał na nie w salonie, oparty o framugę drzwi. Jego obecność sprawiła, że Emma poczuła, jak serce bije jej szybciej, jakby wreszcie znalazła się w miejscu, gdzie powinna być. Jak było w parku? Zapytał, a w jego głosie słychać było ciepło i troskę, które sprawiały, że czuła się bezpiecznie. Było wspaniale. Lily znalazła piękne liście, odpowiedziała, starając się ukryć emocje, które w niej narastały jak fala. Daniel uśmiechnął się, a ich spojrzenia znów się spotkały, a w powietrzu czuć było napięcie, które narastało z każdą chwilą, jakby czas na chwilę się zatrzymał. Emma, zaczął, a jego głos był poważny, jakby ważył każde słowo.
Chciałbym, żebyśmy porozmawiali o tym, co się wydarzyło. O nas. Kropka. Emma zadrżała, ale wiedziała, że muszą to zrobić. Tak, Daniel. Musimy, odpowiedziała, czując, jak w jej sercu rodzi się nadzieja, która była jak mała iskra w ciemności. W miarę jak rozmawiali, ich słowa stawały się coraz bardziej szczere. Daniel opowiadał o swoich uczuciach, o bólu, który nosił przez lata, a Emma dzieliła się swoimi lękami i wątpliwościami. Każde zdanie zbliżało ich do siebie, a w ich oczach pojawiało się zrozumienie, które mogło być początkiem nowego rozdziału. Lily, bawiąc się w innym pokoju, nie zdawała sobie sprawy z powagi sytuacji. Dla niej liczyło się tylko to, że oboje są razem, a ich uśmiechy były dla niej jak promienie słońca. Emma i Daniel wiedzieli, że muszą stawić czoła przeszłości, ale w ich sercach tliła się iskra nadziei na przyszłość, która mogła być piękniejsza niż kiedykolwiek wcześniej. Subskrybuj kanał, czeka.